Witajcie kochani. Dzisiaj postanowiłam wrócić do koronawirusa z takim tematem, który myślę już jest osłuchany bardzo w przestrzeni publicznej. Ja zresztą o nim już pisałam i ten tekst był dostępny na Naukowo. Mianowicie z tak zwaną drugą falą pandemii. Cokolwiek to nie znaczy. Ta moja dzisiejsza opowieść dla Was jest właśnie po to, żeby mniej więcej rozumieć, o co chodzi. I czego mniej więcej można się spodziewać. Tak naprawdę to jest zagadnienie następujące, moim zdaniem. Ja trochę na ten temat poczytałam różnych artykułów, zwłaszcza w takim czasopiśmie, w którym naukowcy sami popularyzują swoje badania lub swoje poglądy wynikłe z badań innych uczonych. To czasopismo, ono się nazywa The Conversation, głównie prezentuje brytyjskich uczonych, aczkolwiek nie wyłącznie. I ono w czerwcu miało kilka takich tekstów związanych z tak zwaną drugą falą pandemii, bo ona się wtedy pojawiła podobno. Teraz tak, <clears throat> po pierwsze, istnieje szkoła liczenia wszystkiego matematycznie w epidemiach. I to nie jest zła szkoła. W sensie posiadanie jakiegoś modelu, jak będzie się rozwijać sytuacja, jeśli zrobimy tak, śmak lub wspak, to nie jest zła rzecz. Myśmy tu dlatego na naukowo o tych modelach dużo rozmawiali. Ta szkoła matematyczna w epidemiologii, tak bym to ujęła, ona zajmuje się czasami bardzo skomplikowanymi algorytmami. I COVID jest bardzo skomplikowany, bo ma tych kilka zjawisk typu długotrwałe, bezobjawowe nosicielstwo, superroznosiciele. Także tak naprawdę jest bardzo ciężko ustalić, ile kto zakazi osób, bo de facto, i o tym już też rozmawialiśmy w poprzednich odcinkach, 10% zakażonych zakaża 80%. Jest odpowiedzialny za 80% zakażeń. Są te zjawiska związane nie tylko z bezobjawowym nosicielstwem, ale także z brakiem zakaźności osób już bardzo ciężko chorych, ponieważ u nich już właściwie nie ma wirusa, tylko ich własny organizm ich zabija i tak dalej, i tak dalej. Są bardzo krótkotrwałym okienkiem zakaźności, które nie wiadomo jakie jest, z wpływem naszego genetycznego podłoża szczepień poprzednich na różne inne choroby, przebytych chorób, na to, co się dzieje w ramach COVID, naszego wieku i tak dalej.
Więc łatwiej jest, jak bardzo paradoksalnie to nie zabrzmi, patrzeć w sposób taki matematyczny i modelujący na grypę. I zresztą to właśnie z grypy i jej modeli korzysta się modelując COVID. Przy pełnej świadomości, że to są dwie choroby, które wcale nie są do siebie podobne, dwa wirusy, które w ogóle nie są do siebie podobne. To, co je łączy, to jest to, że rozprzestrzeniają się kropelkowo. I że są wirusami, i że są RNA wirusami, więc mutują. To jest wszystko, co je łączy. Reszta to są kolejne i kolejne różnice. No ale nie mamy się na czym zawiesić, bo szczęśliwie lub nieszczęśliwie dla tych okoliczności, w których się obecnie znajdujemy i dla historii ludzkości, pandemie nie trapiły nas jakoś niesamowicie często. I jedyne wielkie zbiory danych matematycznych, aczkolwiek też nie wiadomo tak naprawdę, czy zmarło 20 milionów, czy 100 milionów ludzi w wyniku samego wirusa, a nie okoliczności towarzyszących takich jak leżał żołnierz w okopie w wodzie po szyję przez 2 tygodnie. Bo to każdy może wtedy umrzeć na zapalenie płuc. Ma wirusa grypy, czy nie ma wirusa grypy, tak? Czy na gruźlicę obudzą. My nie wiemy, na co ci ludzie umierali, bo nie było żadnych testów. No, jest policzone, że 20 do 100 milionów ludzi zniknęło na Hiszpankę. Ale czasy były ciężkie, bo to były lata 1918-20. Tuż powojenne. I częściowo jeszcze wojenne. Tak, bo w listopadzie się wojna skończyła. Więc mamy jasność, że porównując rzeczy, bazując na tych liczbach z Hiszpanki, i na samym zjawisku tej pandemii, jesteśmy ograniczeni, modelując COVID. Więc jest ta matematyka i ta matematyka mówi tak. Mamy dwie sytuacje, kiedy choroba ma kolejne fale. Bo choroba nie musi mieć wcale kolejnych fal. Tak? Choroba nie musi mieć kolejnych fal. Kiedy nie ma choroba zakaźna kolejnych fal? Kiedy drobnoustrój po prostu zniknie, pójdzie sobie, coś się z nim stanie. Tak było przy SARS-CoV-1. Nagle puf i nie było go. Najpierw było, potem go nie było. Nikt nie wie, co się stało tak naprawdę. To nie jest zbadane. Co się stało, że nagle on znikł? Nie pojawił się. Więcej. To jest taka sytuacja, ale to jest rzadkie. Czyli same mutacje wirusa albo jakieś niesamowite okoliczności kosmiczne i po prostu wzięło i pyknęło i nie ma. Było, nie ma.
No jest sytuacja, że choroby są realnie sezonowe, tak? Czyli wirus ma lepsze trwanie w chłodzie, w zamrożeniu, w nieskończoność tak może funkcjonować w hibernacji i być bardzo zakaźny, więc jesienią i wiosną, tak? Zimą jest jakiś taki pik i potem to się osłabia, a ponieważ na naszej planecie, jeśli bierzemy zwrotniki i w górę lub też zwrotniki w dół, chodzi o wyższe szerokości geograficzne, to tam, gdzie jest jesień, to na drugiej półkuli jest wiosna i odwrotnie, no to epidemie globalne tak się mogą gibać. I tak się grypa giba. Od jesieni do wiosny, od wiosny do jesieni. Tylko zwracam uwagę, że między zwrotnikami już w ogóle nie ma takich pór roku. I pandemia dzisiaj szaleje w południowych Indiach i w Brazylii. Proszę sobie rzucić okiem na globus, gdzie to realnie jest i jaki tam jest klimat oraz pory roku obecnie. Tak? Może nie mieć nic do rzeczy. Więc w kwestii COVID po pierwsze, nie wiemy, czy w ogóle możemy mówić o drugiej fali pandemii związanej z sezonowością COVID-19, bo my nie mamy pojęcia, czy COVID jest sezonowy. Nikt nie ma. Nie, że dobra ciotka nie ma. Nikt nie ma pojęcia. Takie były założenia, ponieważ w ogóle te choroby roznoszące się kropelkowo, wywołujące przeziębienia, no to one są sezonowe, tak? Rzadko kiedy w lecie się weźmiemy i przeziębimy tak na amen, zatoki zajęte, ale i to się zdarza. No ale powiedzmy, że zimą zdarza się częściej. Tak? Czy późną jesienią, czy wczesną wiosną. Ale my nie wiemy o COVID-zie tak. On trochę przygasł w lecie i to jest pytanie dlaczego. Czyli możemy założyć również, że ta druga fala, która się pojawia, ona może zależeć od tego, że człowiek podjął pewną interwencję. I teraz na to są absolutnie dokumentnie dowody, tak? Bo jeśli podejmujemy interwencję i szczepimy wszystkich masowo na odrę, no to odra idzie do narożnika i się nie pojawia. Przestajemy szczepić i ona znowu pop, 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 pop. Tak? No tak to działa. Więc jak mamy szczepionkę, czy mamy jakiś inny, bardzo skuteczny i powszechnie zastosowany sposób interwencji i lockdown, powszechny lockdown jest takim sposobem. Tylko w przeciwieństwie do szczepionki jego nie można zastosować i już mieć. Trzeba by było siedzieć pod ziemią nie wiadomo jak długo. Oczywiście Machulski w Seksmisji pokazał, że jak się już tak zaczęły żyć pod ziemią, to nie należało ich wyprowadzać z błędu. Poczuły się w pewnym momencie szczęśliwe. Może nie wszystkie, bo była dekadencja, ale generalnie zafunkcjonowały i weź pigułkę, weź pigułkę. I ludzie, którzy patrzą dzisiaj na tą epidemię jako na jakąś wielką, wielką mistyfikację, próbują zbudować z tego taki obraz. Tylko on jest fałszywy.
Więc mamy oto, że ten lockdown był po to, żeby nas nauczyć zejść pod ziemię i żebyśmy tam siedzieli i byli grzeczni. Genetics, archeo, nie? I w ogóle silne trzymanie nas pod butem. To nie jest tak, dlatego że ta choroba w ogóle zareagowała na ten lockdown, a teraz wyszliśmy spod ziemi i ona wróciła. I to jest ta druga fala. Innymi słowy, możemy przyjąć, że nie chodzi o taką sezonowość naturalną wirusa, tylko o to, że no to obniżyliśmy to teraz i tu dochodzimy do współczynnika R. Obniżyliśmy poniżej 1, no to siłą rzeczy epidemia się zaczęła zwijać. Bo współczynnik R to jest współczynnik takiego rozprzestrzeniania. Ile osób zaraża jedna osoba? Jak jedna osoba zaraża tylko jedną osobę albo mniej, no to już nie będzie propagacji epidemii. Tak? Bo jedni będą leczyć, umierać, zakażone będzie 1 do 1. Plateau lub spadek. De facto w podręcznikowych rozwiązaniach spadek. Powyżej jednego zawsze będzie wzrost. Nawet jeśli będzie masowa śmiertelność. Tak? Im bardziej powyżej 1, tym bardziej będzie wzrost zakażeń. Może nie być tylu naraz chorych ciągle. Może być mniej lub więcej, no bo właśnie może być większa śmiertelność, mniejsza śmiertelność. Jeśli śmiertelność nie będzie bardzo wysoka w danej chorobie, no to akumulacja tych chorych nastąpi i tu jest ten pies pochowany, że w całej tej drugiej fali my już mamy świadomość, że ta choroba nas nie wymorduje wszystkich, tak? Zresztą żadna dżuma Justyniana 200 lat, stosowna ilość milionów ludzi, dzisiaj się historycy bujają, pani Monika Nowak o tym opowiadała, tak? Czy to naprawdę ćwierć ludzkości wymarła, czy 40%, bo oceny są różne i na różnej bazie się to ocenia. Tak? Więc my tak naprawdę nie niepokoimy się tym, że w dzisiejszych współczesnych czasach oto pojawi się tak śmiertelny wirus, że nas wszystkich zje jak wilk czerwonego kapturka, tylko że system opieki zdrowotnej tego nie uniesie. A jak nie uniesie, to ludzie, ci sami, co dzisiaj biegają po ulicy i udają nieśmiertelnych i robią swoje manifestacje tu bądź ówdzie, jak mówi prezydent Niemiec, omalże nie zdobyli Reichstagu, będą biegać, że tutaj umierają im krewni albo oni sami, starcy, dzieci, rodzice i kto i co teraz. I nie dlatego, że dowolnie czy nie dostali do szpitala. Po prostu. I my to wiemy wszyscy rozumni ludzie wiedzą to od samego początku tej epidemii, że się nie zatkało do tej pory w Polsce i w paru innych miejscach, to z różnych względów się stało. Nie do końca te względy rozumiemy. Nikt ich nie rozumie do końca. Niektórzy nie rozumieją ich nawet na początku.
Więc mamy oto tą sytuację, że możemy to R. I jest jasne, że jak R będzie się podnosić, to pulsacyjnie albo lokalnie trzeba wprowadzić obostrzenia, ale nikt nie może w nich długo żyć, więc się będzie uwalniać. Więc znowu się będzie podnosić. I znowu, i znowu, i znowu. I taka sinusoida. Well, dla poszanowania naszej psychiki i ponieważ de facto chodzi o to, żeby system opieki zdrowotnej nie padł na pysk, nie leżał i nie kwiczał, to nie ma innego wyjścia. I teraz można myśleć tą drugą falą, jak to komuś jest pomocne. Natomiast są badacze i na łamach tegoż samego Conversation czytałam, bo to było pana z uniwersytetu, zresztą o bardzo polskim nazwisku, zaraz Wam powiem, żeby Was tu nie okłamać, pana Adama Kleczkowskiego, profesora matematyki i statystyki z University of Strathclyde, to w Glasgow jest. No to on właśnie tak pokazał na tych erach i pokazał, że no tu się modeluje grypowo, no bo cóż tu na czymś te modele trzeba oprzeć, tak? I od początku te modele COVID są opierane na grypie. Natomiast na łamach tegoż samego Conversation przeczytałam tekst pana profesora Jeremy Rossmana z Uniwersytetu w Kent. To jest wirolog, znaczy wirusolog, a nie epidemiolog. I on mówi tak, nie ma co tu gadać i mówić o drugiej fali pandemii, że aż przepraszam, że do Was to mówię, ale bo trzy rzeczy. Po pierwsze, w ogóle nie wiemy i w wielu miejscach jeszcze w ogóle na pewno jesteśmy w pierwszej fali. To nie ma o czym dyskutować, że jakieś Indie czy Stany Zjednoczone jakąś drugą falę będą osiągnąć, bo one są w pierwszej fali całe, czy w fali. Po prostu mają ciągły, stały przyrost zakażeń, gdzieniegdzie się wypłaszczyło na wysokim poziomie, bo jak się nie zacznie dobrze, to skończyć dobrze się nie da. Gdzieniegdzie się wypłaszczyło na mniejszym poziomie, na większym, na dowolnym. Gdzieś tam płasko to leży. A gdzieniegdzie idzie do góry i wcale nie idzie drugi raz, tylko pierwszy, a nie wiadomo, czy będzie drugi, a może będzie też i trzeci. Nic nie wiemy. I on mówi tak, jak będziemy myśleć tą drugą falą, to robimy sobie szkodę na psychice. Ja w pewnym sensie, w pewnym zakresie, w pewnym sensie i w stosunku do pewnych ludzi, z którymi się spotkałam już i tu na naukowo, i w ramach swojej własnej ściany osobistej, wśród moich znajomych, dalszych, bliższych znajomych moich znajomych, spotkałam się z tym. Myślenie w kategoriach drugiej fali wprowadza do całego tego zjawiska tak zwany fatalizm. Jak ktoś nie wie co to, polecam bardzo niewielką książeczkę Kubuś Fatalista i jego pan.
To Didro napisał. Można zrozumieć taki sposób myślenia. Ja nie prezentuję takiego sposobu myślenia, mi jest ciężko go zaakceptować. No, ale są ludzie, którzy uważają, że to jest fala i ona musi przejść. On nas musi uszkodzić. My nie mamy tutaj, to tak jakby mrówka sikała do oceanu. Ja zasadniczo mam takie podejście do epidemii. Niekoniecznie dlatego, że się na nich znam, tylko ja właśnie w ogóle jakoś tak niespecjalnie fatalistycznie podchodzę do życia, że człowiek dużo może jak trzeba. Oraz, że ten fatalizm jest szkodliwy, ponieważ my już nie żyjemy w jakichś czasach starożytnych, żeby podchodzić do epidemii, do zjawisk biologicznych, mikrobiologicznych, jak do dopustu Bożego. To nie ma nic wspólnego z wiarą w Pana Boga. Już w złym zimu ludzie wierzą i tak właśnie myślą o rzeczywistości. Ja tu nie chcę wchodzić głębiej w pewne teologiczne aspekty, tylko to nie, po prostu patrzenie fatalistycznie pokazuje, że no przyszło i musi nas uszkodzić i nie ma co się stawiać, bo jeszcze będzie gorzej. I to jest myślenie jakiegoś człowieka bardzo mocno kosmatego, ledwo z drzewa zlazłszego. Natomiast no my żyjemy, w ogóle statki kosmiczne w kosmos wysyłamy i jest inżynieria genetyczna i w ogóle no, trochę chyba ludzkości powinno być wstyd. Oczywiście ten wirus uczy nas pokory. I dobrze, było jej trochę za mało. Ale to nie chodzi o to, żeby pokora zamieniła się w bycie upokorzonym, zniszczonym, zmarnowanym. No i nie ma co się stawiać, bo tylko będzie gorzej. No nie możemy mieć takiego podejścia do przeszkód w życiu, ani do sytuacji, choćby one były globalne. Nie mamy takiego podejścia, mam nadzieję, do globalnego ocieplenia, nie mamy takiego podejścia do zalewających nas gór plastiku, nie mamy takiego podejścia do różnych innych rzeczy. Chcemy walczyć i radzić sobie. I dlaczegoż mielibyśmy nie walczyć i nie radzić sobie z wirusami? Bo nie pojmuję tego. Ale ja nie jestem fatalistą. I tutaj jest właśnie taki psychologiczny myk, to trzeba dobrze zrozumieć, że ta druga fala może w ludziach wzbudzić takie opuszczenie rąk i no, czy się stoi, czy się leży. Przewróciło się, niech leży. Ludzie nie mogą wobec zjawisk, które są dla nich naprawdę życiowo niebezpieczne, zachowywać takiego tumiwisizmu. Gdyż one się wtedy mogą dla nich zrobić naprawdę niebezpieczne. Plus to wprowadza ludzi w depresję, moim zdaniem. Taki fatalizm.
I to jest, jak mówię, poza zjawiskami biologicznymi, mierzenia tego era, epidemiologii, matematyki, porównywania mniej lub bardziej trafnego z tą czy inną chorobą zakaźną, są zawsze jeszcze aspekty psychologiczne. Bo my jesteśmy ludźmi, jesteśmy bardzo wielowymiarowi. I oczywistym jest, że człowiek woli się relaksować niż napinać. To jest oczywiste. I jest oczywiste, że mamy tysiące mechanizmów psychologicznych w sobie, większość niepoznanych, ale te poznane to byłoby racjonalizacja i wyparcie na przykład, które nam tu absolutnie ułatwiają to fatalistyczne podejście do sprawy. Tylko ono nic nie daje, a jest groźne. To jest tak, jak się nam do łódki woda wlewa i można powiedzieć, no to się musi lać. Dana woda, napotykając na dziurę, musi się lać. Można wziąć choćby i garścią i z tej łódki wylewać, a można po prostu usiąść i się poddać. To tylko o to chodzi. To nie chodzi o żadną wolność, godność i rozmiar. To jest nieprawda. Kto opowiada o takich rzeczach, kłamie. To chodzi tylko o to, czy mam w sobie wiarę, że jak zacznę tymi garstkami tą wodę z tej cieknącej łódki wywalać, to się uratuję, lub ktoś mnie uratuje, lub przedłużę tą sytuację, więc dam sobie jakąś szansę. Czy to nie ma sensu? To tylko o to chodzi. O nic innego, naprawdę. I dlatego w myśleniu o drugiej fali tkwi pewne dobro, no bo to jest jakaś wiedza o tym, jak epidemie się rozwijają, że się musimy przygotować. I tkwi duże niebezpieczeństwo, zło, ponieważ no właśnie to nas może osłabiać zupełnie. I tyle. Żadna epidemia nie zakończyła życia żadnego gatunku, żadnych stworzeń. Ja Wam już tłumaczyłam kilkukrotnie, że z biologii wynika, ewolucyjnej, że jedynie katastrofy kosmiczne są w stanie wykończyć powiedzmy 50 i więcej procent wszystkich istniejących na świecie gatunków, czyli albo arsenał nuklearny nam w pewnym ktoś, jakiś debil naciśnie czerwony guzik zagubiony w swoim pałacu, albo meteor w nas uderzy. Tu nie ma żadnych innych okoliczności. A i to potrwa.
To nie jest tak, że dinozaury wzięły pyk i zniknęły. Tak? Zmiany klimatyczne też usuwają pewne gatunki, na ich miejsca wchodzą inne. Nie we wszystkie nisze, nie wszystkie nisze zostają zachowane, ale to nie jest tak, że życie na Ziemi zginie, bo jakiś wirus się pojawił. Nie dlatego się go niepokoimy tą sytuacją. Niepokoimy się nią dlatego, powtórzę to po raz ostatni, że żyjemy w pewnych uwarunkowaniach wspólnoty i ta wspólnota ma wspólne Ministerstwo Zdrowia, wspólne szpitale, wspólne przychodnie, wspólny system funkcjonowania razem. I on nam może wziąć i siąść. I co my wtedy zrobimy? Ma ktoś wiele pomysłów na to? No właśnie. To tylko o to chodzi. Dziękuję.